Cześć wszystkim, nazywam się Eliza Yakovyshyna, mam dwadzieścia sześć lat i jestem zawodową aktorką. Skończyłam Kijowski Narodowy Uniwersytet Kultury i Sztuki. Obecnie mieszkam w Polsce, w Warszawie, już tak e, dwa lata, trochę więcej chyba. Biegle mówię po polsku, po ukraińsku, po angielsku, po rosyjsku. Tańczę high heels i jazz funk. Lubię to bardzo, to pomaga mi się czuć tak kobieco. Uwielbiam ćwiczyć jogę, umiem jeździć na rowerze, mam doświadczenie na planach filmowych w Ukrainie i w Polsce. Ostatnie moje projekty w Polsce to serial Będziemy mieszkać razem w reżyserii Anny Maliszewskiej i Tadeusza Łosiaka. W ogóle chciałam by jeszcze z nimi popracować i chciałam by zagrać u Anny Maliszewskiej w kinie fabularnym. Również Kamila Fidler, serial Ktoś tutaj kłamie, grała tam Ukrainka Nina. Z nią by też chciałam popracować. Jeszcze Polina Bilajewa, studentka Warszawskiej Kinoszkoły Filmowej. Grałam w krótkometrażową filmie fabularnym Fuck Them All. I z nią by też chciałam popracować. W ogóle e, pracowała z bardzo fajnymi reżyserami. Jestem otwarta też do nowych projektów, do nowych reżyserów. E, w ogóle powiem tak, że lubię działać, bo jak działasz, to znaczy, że żyjesz. A ja lubię, lubię życie, lubię żyć i, i bardzo lubię swój zawód. Więc do zobaczenia na planie filmowym albo reklamowym, albo na castingu. Życzę Państwu miłego dnia.